Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. Tym razem mały specjal spod palm w Dubaju, tak jak sami prosiliście. Zapraszam was na kolejny odcinek z serii Mervo ogląda, czyli przeglądam najlepsze jakieś akcje ostatnich tygodni w C S ie, czy też te nadesłane mi przez was. Jeśli chcecie wystąpić w kolejnym filmie, sprawdźcie w opisie dokładnie, jak to zrobić. I przypominam, że na moim Instagramie w tej chwili możecie wygrać dwie fajne nowe kostki, także wejdźcie, zaobserwujcie i zapraszam do oglądania filmu. Jazda!
Tytuł tej akcji dużo zdradza, więc wam go nie przeczytam, ale to może być coś naprawdę niesamowitego. dwa H P, jeden na jeden, piętnaście do trzynastu dla antyterrorystów, rzuca smoka i postanawia defować bombę, rzuca flesza i... O tak! Czekałem na to, bo to było napisane w tytule. Flash zablokował obrażenia bronią. Słuchajcie, ktoś do niego strzelił i jak wiadomo obrażenia przez granaty nie przechodzą i dokładnie w tym momencie spróbuję zastopować to. Bo w tym momencie jak rzucił ten granat, uratował go przed śmiercią. Gdyby go rzucił w dowolnie innym momencie, dostałby obrażenia, przegraliby rundę i mecz trwałby dalej. A tak to ten jeden flash, mając dwa H P, pozwolił im wygrać ten meczyk. Coś nieprawdopodobnego. Nareszcie wabik się przydał. Zablokował strzał! Nie wiem, kto tam skąd rzucił tego wabika. Leci, leci i cyk! Niesamowite, słuchajcie. Ja lubię takie akcje oglądać, jak takie małe rzeczy, taki mały przypadek, taki malutki granat ratuje kogoś przed śmiercią. Teammate w szoku, co się stało. Akcja nadesłana przez mego widza. Widzę, że jest ostro zlagowane i oglądamy to w trzysta sześćdziesiąt p. Maksymalnie chyba. <laughs> Zobaczymy, co to się będzie działo.
What's up, bitch?
<laughs> Skąd tu się wziął Stewie? <laughs> Ale e, mam nadzieję, że oglądaliście kiedyś to był legendarny, dawny filmik z przeróbkami Stewie'ego. On mi tu napisał w mailu, zapomniałem na trochę o tym, jak już to obejrzałem, jak, jak chcesz, to go tutaj schowaj i zmutuj czy coś takiego, ale to, to może zostać, to jest zbyt śmieszne dla mnie. Natomiast ten skanik tutaj, piękny, co drugi raz mu wyjdzie z rzędu, znaczy w jednej rundzie. Czy terroryści się troszeczkę ogarnęli? Chowa...
What's up, bitch?
Drugi raz! Dwa fragi, wow!
What's up, bitch?
Trzy! Ja już myślałem, że to będzie koniec tego klipu. Stewie oficjalnie wystąpił u mnie na filmie po raz pierwszy. Gratuluję. Reprezentuje nowe pokolenie entuzjastów yy, min. Tak ktoś to zatytułował. Czemu on tak poleciał? Co? Co się tutaj stało? On go zabił. Wylądował po prostu na nim. Pół mapy przeciął. Wyobraźcie sobie, teraz jesteście tym gościem, klikacie sobie, prawda? Pykacie sobie w Danger Zone na luzie, zbieracie broń, jakiś tam ekwipunek, coś tam i giniecie w ten sposób, potem oglądacie perspektywa, koleś randomowo przyleciał pół mapy, nie? Tak się gra na czas w C S ie. Akcja przez mego widza.
<laughs> trzydzieści sekund zostało. On jest C T-kiem, bomba leży. <laughs> To jest dobre. Ale ten terror pierwszy raz w C S a gra i w końcu <laughs> postanowił pobiec. Pain, czyli ból. Ktoś tak zatytułował ten klip. Frag Zeusa. Co tutaj się stało? Uuu, zobaczcie, gdzie on go trafił. No to na pewno musiało boleć. Jak tak dostać Zeusa, to na pewno nie było to przyjemne. Zrobiłem ace z rewolwerem. Akcja nazwana przez mego widza. Jeśli rzeczywiście, ziomuś, jesteś taki dobry z rewolweru? Rewolwer, miażdżyciel czaszek. tysiąc fragów na StatTraku. Bardzo ładnie. Widzowie, dajcie mi znać, czy z Kuba Opa powinienem zagrać rewolwerowca jednego, honorowego. Widzę, że rzeczywiście jest dobry. Szanuję! Fajny skok na wingmanie, a przeciwnik w ogóle nie zorientował się, co się dzieje. O, to jest fajny boost na drzewo, cieszę się, że go się nauczyłem i bezbłędnie wykonuję. O! Ładny skok, patrzcie, a ziomek tutaj stoi, czeka i jakby nigdy nic. <laughs> Ale sposób, w jaki został zabity, to jest takie jeszcze dobicie psychiczne przeciwnika. Tam jakoś od skosy od tyłu jeszcze było w miarę normalnie, ale fakt, że zeskoczył mu tuż przed nim, nie? To perspektywa przeciwnika, siedzisz sobie, nagle ktoś ci zeskakuje tuż przed twarzą i cię zabija. O, to jest dobre. Myślałem, że tam jest przeciwnik. Akcja nasana przez mojego widza. <laughs> I ten terror idealnie w tym momencie skoczy i już w takiej myśli, okej, już nie żyje, już mnie nie ma. Boom. Kiedy naoglądałeś się, jak Mervo gra w Danger Zone'a. Ten tytuł bardzo mi się podoba. Oglądamy akcję, co tu się stanie? Oddział wyeliminowany, dobre. Będzie skok.
Nie wiem, czy mam spadochron.
<laughs> Ale to było piękne! Pamiętacie moją akcję? Spację naciskałem? Ojejku, jeden z moich najbardziej klasycznych klipów. To było jak, jak byłem Sebą, obciętym na łyso. Nie, muszę to, muszę to jeszcze raz, głośniej.
Nie wiem, czy mam spadochron.
Piękna, piękna akcja. Dawno się tak nie uśmiałem. Znaczy dla mnie jest ten, ten klip szczególnie śmieszny, bo odnosi się do mojego pięknego faila, więc szacun za tytuł, szacun za to wykonanie. Czy w C S-ie są nadprzyrodzone moce? Akcja nasana przez mego widza trwa tylko siedem sekund. Oglądamy uważnie, co się stanie.
<laughs> Co się stało? Co się stało z ciałem tego C T K? <laughs> Efekt dźwiękowy dobry. Jedna noga pod kolano, druga prosto, poleciał jakimś ostrym wślizgiem. Co się dzieje? To jest jakiś piłkarz ten C T K. Absolutnie piłkarz, poszedł ślizgiem, nie? Nie, nie widziałem, że takiego zachowania y, ciała w C S ie, żeby tak, tak poleciało. Perfekcyjne synchro do złego granatu. Akcja napisana przez mojego widza. Aha. Jak ładnie zatańczyli! <laughs> I to było dobre. O, i równo biegną. <laughs> Ta akcja mi się podobała. Taka zupełnie inna, śmieszna. Wyobraźcie sobie, jak zdenerwowani są przeciwnicy. Jeden na trzech. Negev w ręku. piętnaście do czternastu, także ostatnia runda w meczu. Pierwszy zabity. A za używanie Negewa w ostatniej rundzie szanuję. Drugi frag. Widzicie, Negev to jest mocna broń. Jeden na jeden teraz. Terrorysta siedzi w smoku. On go nie sprawdza. Oj, a Terro chciał go walnąć Zeusa. I przez to, że chciał ten meczek zakończyć w jakimś ładnym stylu, no to go nie wygrali, tylko zremisowali. Co, on go nie zdąży rozbroić? Nie zdążył. Okej, myślałem, że jeszcze tutaj coś się <laughs> dziwnego wydarzy w tym momencie. <laughs> To jest mem dla mnie. <laughs> I się zacząłem śmiać, jak ja tylko włączyłem. Ja robiący Overwatcha. Hmm, tak, ta podłoga jest zrobiona z podłogi. <laughs> Nie bez powodu ostatnio zacząłem mówić o nie Floorwatcha. Widzę, że nie tylko ja to zauważyłem, ale część społeczności też, że w tej chwili w Overwatcha głównie oglądamy podłogę w C S ie. <laughs> Valve, proszę, nowy nóż. O kurcze! Jaki mistrzu! Lepszy od pen spinningu. Nie no, nie lepszy, ale to jest tylko jeden trik tak naprawdę, kręcenia wokół. <laughs> Ale ładnie mu to wyszło. Nikt, gracze C S G O. <laughs> Pust pięciu graczy. <laughs> Ja nie wiem, że takie, naprawdę takie coś miało miejsce w życiu? Że tak zrobili? Przecież jest tak ogromne ryzyko, że się zwalą z tego. <laughs> Ale to przypomina sytuację w C S G O jak najbardziej. Żule na The Inferno, tym razem zdjęcie nadesłane przez mojego widza. <laughs> Jakim cudem on tutaj wisi? Nie mam pojęcia. Jakoś tak na łokciu zawieszony o balkon. Bardzo ciekawy screen. Z chęcią bym jeszcze zobaczył to tak obrócony bardziej, nie? <laughs> Stworzyłem swój własny remake Miraża i wam to pokażę w taki fajny sposób. Będziecie w niezłym szoku, jak ktoś przemodelował tutaj shorta. Patrzcie na to. Pyk. Niby to samo, a zupełnie jak takie tekstury, jak takie różne rzeczy, jak bardzo zmieniają perspektywę i się wydaje, że to jest zupełnie inna, nowa mapa. Co? Chcielibyście tego typu nowego Miraża zobaczyć? To jest, to jest content stworzony przez jednego gracza, tak po prostu for fun. Pierwszy ukryty plant, który mi się udał. Akcja nasłana przez mojego widza.
W jakim sensie ukryty plant? Ukryty plant w sensie w kamieniu! Aha! To jest fajne na overpassie. Wiele osób o tym zapomina, że można bombę zaplantować właśnie w tych malutkich kamieniach, które są jak gdyby taką niewidoczną teksturą, tak? W sensie właśnie bomby przez nie przenikają, ale kamienie je troszeczkę zasłaniają. Także to jest ciekawa akcja. Zaraz to zobaczysz. To chyba, chyba na goldach napisał, że jest na goldach, tak. No wiadomo, że na wysokich rangach ludzie słyszą dźwięk i, i pójdą po prostu defować, ale na jakichś niższych możecie z tego śmiało skorzystać. Patrzcie, jak to jest zabawne, jak we dwóch biegają tutaj i szukają tej paki. Znalazł? Nie, nadal nie, nie kliknie tutaj. Ojejku, <laughs> się wszyscy śmieją i bum. W kolegę z drużyny to zawsze wszystko wchodzi. Akcja <laughs> nadesłana mi przez mojego widza. Ciekawy tytuł. <laughs> To skrzydłowy dwóch na dwóch, wygrywają sześć zero. Randomowy skanik. I jeszcze jego sojusznik miał full H P, nie? Nie dość, że go trafił no-scope'em przez całe to pomieszczenie w głowę. Masz skilla do zabijania swoich jak najbardziej. Bomb vented. Czyli bomba do, do ventów? Jakoś tak to powinien przetłumaczyć? Teraz zobaczymy, co to się stanie. Terror trzyma bombę, podskoczył. Zgadłem! Patrzcie, nie, nie, niezależnie od tego, ile meczów zostanie rozegranych na jakiejś mapie, miliony w ogóle różnych kombinacji, to i tak się zdarzy komuś znalezienie jakiegoś glitcha. W tym momencie wystarczyło podskoczyć z bombą w ręku i zginąć w jakimś idealnym pewnie momencie i bomba akurat tam wskoczyła i się zagliczowała, nie? Bot Laurenty mistrzem granatu. Akcja nadesłana przez mojego widza. <laughs> Bot Laurenty rzeczywiście dobrze, czyli nasz bohater odcinka dostał dwie asysty, a bot Laurenty nie dość zabił siebie, to zabił drugiego bota obok. To było takie powstanie botów, uznały, że nie chcą też dłużej się męczyć w tym meczu. Pyk. Samobójstwo, zabije nie tylko siebie, ale i swojego bota, kumpla, bota Ursyna. Wiara w społeczność przywrócona. <laughs> Dostał drop naraz od trzech ludzi. Fajnie to wyglądało, takie bombardowanie broniami. To wszyscy stoją, wracają się i nagle puf, wszystko na niego spada, nie? Jacy wszyscy pomocni. Dobrze. Dosia dwa kropka zero. Akcja nadesłana przez mego widza. Dosia to, jeśli pamiętacie, chodziło o akcję tą słynną na Inferno, tak? Rzucenie granatu do bitu.
Другой стороны. Блять!
Ale mamy tam Rusków w tle. Co za Mołotow trzech zabił? Patrzcie, ja najpierw zobaczyłem tutaj na minimapie, o, jakiś jeden terror tam sobie stoi w rogu, nie? A to ich było trzech, bomba wybuchła, mieli mało H P i pyk, pięknie wszyscy spaleni. E, szacun za Dosie dwa kropka zero, tutaj powinien być obok, powinno być twoje graffiti z Mołotowem. <laughs> Cisnąłem przycisk od D P I.
<laughs> Co tutaj się wydarzyło? W jakim pięknym stylu znowu tego drugiego flaga. Tu jakiś taki pseudo-bunny hop, latuje na bombsite, nagle milion D P I, nie wiadomo ile obrotów. <laughs> Fajnie to wyglądało. Mój teammate zaplanował to inaczej. Akcja napisana przez mojego widza.
Co?
<laughs> Ale mu dał jakiego no-scope'a. O, to jest dobra akcja. Lubię coś takiego. Przeładował sobie. Mamy jego perspektywę. I pyk. Trochę współczuję mojemu sojusznikowi. Ojej, <laughs> trzydzieści minut bana. O, wyobraźcie sobie, że coś takiego. Skaczecie, hop, on sobie biegnie na luzie kosą, ale wystarczyło. No dwadzieścia dwa obrażenia mi tylko zadał, ale widocznie, wiecie, no bez, przez przypadek czegoś takiego nie ma. Musiał bardzo dużo obrażeń wcześniej zadać swoim. Czy specjalnie, czy niechcący, tego nie wiemy z tego klipu, <laughs> ale wygląda to pięknie, jak skoczył tuż przed niego i tak zginął. P dziewięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt i po P dziewięćdziesiąt. Akcja napisana przez mojego widza z takim tytułem. Kto ma tej P dziewięćdziesiąt? Jeden w Terro. A, zginął. A, tu poleciała. <gasps> To nie wiedziałem, że tu może wlecieć broń. To nawet mogę z tego kiedyś skorzystać, gdybym chciał zasejwować. W sensie nie zasejwować, a wiedziałem, że zginę i nie chcę oddać przeciwnikom broni. To można tutaj wrzucić. Ciekawa, ciekawa rzecz. Nie taki łatwy skok na lejku płacił się. Lake to jest fajna mapa, słuchajcie. To jest dużo różnych... To jest... O! On to zrobił tyłem! On to zrobił tyłem! Jaki ładny movement! Ta mapka jest, wiecie, na tej mapie ona jest niedoceniana naprawdę przez wielu graczy. To jest dużo więcej trików i różnych możliwości i sposobów gry dwóch na dwóch, niż się wam tylko może wydawać. Coś nieprawdopodobnego. Jeszcze tutaj jak ładnie poszedł. Ta historia zaczęła się na zwykłym meczu Silverów. Gonią go. Leci z Zeusem. Stał sam na czterech. O kurczę, to może być dobre. E, mamy pistoletówkę. Z Zeusem na pistoletówce, ciekawie. Czemu go nie trafiają? Co? Co ja oglądam? No, no nie. Cztery fragi, jeden z Zeusa, trzy z kosy. Poważnie? Jawóbka w drugiej rundzie zaraz będzie? A ten z tego digla to, to ja przepraszam, co? Jaki... <laughs> Ja, ja chyba muszę pograć na silverach trochę. To jest zbyt piękne. No scope'y do zakończenia meczu.
Antyterroryści wygrywają piętnaście do trzynastu. Naprawdę to będzie tak? Jest jeden. Drugi. No nie gadajcie mi, że on zrobi ace'a z no-scope'ów. Naprawdę? Dlaczego mi tak nie wychodzi? Cztery? Też bym tak chciał zabijać. O, nie trafił znowu. No, przynajmniej dwóch strzałów nie trafił. To nie było chociaż tak, że pięć strzałów, <laughs> pięć killi i same no-scope'y, ale przeciwieństwo no-scope'ów do zakończenia meczu. To jest ktoś wysłał ten klip jako odpowiedź do tego, który widzieliście przed chwilą. <laughs> Trzeci strzał! O, to jest mój skill z no-scope'ów. Jak ja bym próbował tak zrobić, to by to wyglądało <laughs> dokładnie tak. Ale śmieszne jest to, jak długo ten cetek się orientował, jak, jak tam się poruszał, skakał, strzelał i, i nawet go nie widział, nie? A ten wciąż do niego strzelał. Mały piksel, na który można wskoczyć. Nie wiedzieli, skąd strzelam. Akcja napisana przez mojego widza. Dwóch na pięciu. Tutaj gdzieś można wejść na to? O proszę. O proszę, jaki fajny spocik! To jest coś, nie, nie znałem tego, to jest coś, co polskim graczom oglądającym Mervo ogląda może się spodobać, jako że dziewięćdziesiąt dziewięć procent z was gra tylko Miraża. Żartuję oczywiście. <laughs> Patrzcie, nic stąd nie widać. I pyk, buła. Interesujący defuse. Ten za... Czemu rzucił sobie najda? A Terro go zabił z kosy i się wycofał, nie zauważył, że on tutaj dalej defuje. Rzeczywiście, rzeczywiście dziwna akcja. Trzech na jednego, ale poplątane. I dobrze, że się mocniej nie odchylił, nie? Bo nie przestał defować. Granaty błyskowe to moje życie. Akcja napisana przez mojego widza, no kolego z takim tytułem. Mamy skrzydłowego, dwóch na dwóch. O, kill z granatu! A wiecie, że ja tak nawet na, na chwilkę oglądając to, spojrzałem, że tutaj, o, gość ma jeden H P tylko. I piękny fleszyk odbity od drzwi. Kurczę, chyba jeszcze naprawdę nigdy w życiu mi się nie udało czegoś takiego zrobić. Chciałbym też kiedyś takiego fraga z flesza zrobić. Pięknie.